E, jaka reakcja po dzisiejszym meczu, bo emocji chyba nie brakowało. Jak pan to ocenia?
Absolutnie fantastycznie. Ja myślę, że to była najlepsza reklama kobiecej siatkówki i jestem dumny, że nasze dziewczyny z Szamotuł naprawdę zrobiły coś niesamowitego i myślę, że to jest najlepsza reklama siatkówki i siatkarskich ośrodków szkolnych, jaką sobie możemy wyobrazić, także trzymamy kciuki i mam nadzieję, że przede wszystkim będzie świetny poziom i medal dla Szamotuł.
Siatkarskie ośrodki sportowe, którego pan jest twórcą.
No tak, no to jest projekt, który realizujemy od wielu lat i myślę, że teraz widać, w jaki sposób to działa i jakie to przynosi rezultaty i myślę, że szczególnie dla naszych mniejszych miejscowości to jest niesamowita szansa i nasze dziewczyny z Szamotuł pokazują, że można to wspaniale wykorzystać i jesteśmy naprawdę no, w czołówce Polski, także wielki szacun.
Czy spotkamy pana na finałach?
No jasne, oczywiście, już jestem. Mam nadzieję, że cała Wielkopolska i Szamotuły bądźcie, bo naprawdę trzeba wspierać i jest piękna siatkówka na fantastycznym poziomie.
Dziękuję bardzo.
Dzięki, pozdrawiam serdecznie.